W Tomczycach po raz drugi odbył się turniej piłki błotnej. Zawodnicy rywalizowali ze sobą na sąsiadujących boiskach utworzonych obok plaży. Rozgrywkom towarzyszyły przyjazna atmosfera, rodzinny klimat oraz dużo uśmiechu.
Witam serdecznie Mazowsze. Takie gościnne jest dla oczywiście sędziny, tak? Można powiedzieć z Podlasia.
Tak, tak.
Tak. Są to dla pani zawody takiej rangi, no ogólnokrajowej raczej. W piłce błotnej.
E, powiem tak, tak, e, piłka błotna e, jest coraz bardziej popularna na pewno. E, mamy swoje mistrzostwa, w sensie swoje, e, od- odbywają się u nas w województwie podlaskim w Korycinie e, co roku, aczkolwiek przez pandemię rok temu nie mieliśmy tej możliwości, aczkolwiek teraz wracamy. siódmego ósmego sierpnia zapraszamy do Korycina na rozgrywki błotnej piłki. Szczególnie zapraszamy kobiety, tak? Bo nie tylko mężczyźni grają, ale także kobiety.
A jeszcze zapytam e, o właśnie e, te przepisy, bo to są specyficzne przepisy, które są ustalone chyba e, ogólnie w Światowym Związku Piłki, no, w jakimś no, FIFA, tak?
Tak. Czy jako tako e, nie ma wprowadzonych rozgrywek e, błotnej piłki, e, jak ma FIFA, także mamy futsal, e, beach soccer, tak?
Czy...
Nie ma takiej dyscypliny jak błotna piłka oficjalnie.
Tak.
Jest to tak jakby amatorska gra na pewno i, e, i jeśli chodzi o przepisy, to na pewno e, każdy rzut wolny to jest rzut pośredni, nie licząc karnego. Czyli nie możemy bezpośrednio po rzucie e, wolnym zdobyć bramki. E, musi być podanie, najlepiej rzut do kolegi, koleżanki, z którym gramy i wtedy możemy zdobyć bramkę. E, rzut karny wykonujemy ma-, trzymając piłkę w rękach, podrzucamy ją i kopiemy. E, co takiego jeszcze? Bardzo ciekawy jest fakt, że jeśli zawodnik zgubi buta, musi opuścić pole gry. A powiem wam, że ciężko jest znaleźć buta w błocie, <laughs> więc jeśli go zgubimy, no to już jest, mamy problem. Dlatego tutaj można zauważyć, że zawodnicy mają taśmy na butach, żeby tych butów nie zgubić, bo po prostu to ich dyskwalifikuje, tak? Z grania.
No oczywiście. E, powiem tak, e, ta damska jest e, bardzo ciekawa e, piłka i ona weszła w Polsce chyba dopiero w tym roku, tak? Czy...
E, nie, nie, już wcześniej były, aczkolwiek tutaj w Tomczycach pierwszy raz.
Właśnie.
Pierwszy raz zagrały kobiety, e, drużyna miejscowa E, z dziewczynami e, organizatorów, tak, głównie. I powiem wam, że walka była naprawdę zacięta i widać, że kobiety potrafią walczyć, tak? Nie ma amatorki.
Nie ma amatorki.
Tak.
Kobiety potrafią sędziować, bo jak widzimy, kobiety potrafią, e, już tej dyskryminacji <laughs> można powiedzieć nie ma, ale zapytam już tak na koniec trochę humorystycznie, czy nie, nie odczuwa pani, że kobiety sędziując rozpraszają trochę myśli mężczyznom?
Tak. Nie ma, nie ma.
<laughs>
Zależy, na kogo trafimy.
Tak.
Czasem jesteśmy e, adorowane, tak, ale czasem jest wręcz przeciwnie.
O właśnie.
Dużo mężczyzn uważa, że kobiety nie potrafią sędziować, więc to na pewno też wpływa na naszą pewność siebie, tak, czy, czy jest dobrze, czy jest źle. Ale, ale uważam, że tutaj nie ma takich problemów, jeśli chodzi o błotną piłkę, tak.
No właśnie, doszliśmy do, doszliśmy do tego właśnie, bo chciałem zaznaczyć, że te ładne paski na policzkach to są zrobione właśnie przez <laughs> zawodników.
E, tak, tak. To było po, tak, to było podziękowanie za bardzo dobre sędziowanie.
<laughs> To w ten sposób się dziękuję, tak?
Tak, tak.
Nie, nie wiem, co, w jaki sposób mam podziękować za bardzo dobry wywiad, <laughs> ale, ale coś wymyślę. Ale na razie dziękuję ślicznie, kłaniam się i co, do miłego zobaczenia, tak?
Okej. Ja także dziękuję. Mam nadzieję. Dziękuję bardzo.
Dzięki ślicznie. Może zacznę od tego. Na boisku oczywiście przeciwnicy, a tutaj <laughs> w ramionach.
Y, Tu, tutaj też przeciwnicy są po prostu lepsi od nas, ale spotkamy się w finale, wtedy im pokażemy.
Na boisku, na boisku przeciwnicy, poza boiskiem e, przyjaciele. Przyjaciele. Mamy takie motto tutaj z drużyną, z którą przyjechaliśmy, Torfowy Doktor Tusz Białystok. Organizujemy co roku cyklicznie w Korycinie Swampion Soccer League. I nasze hasło brzmi: obrzucajmy się błotem na boisku, a nie w realnym świecie.
Tak jest.
<laughs> Świetnie, słuchajcie, a jeszcze tak o, o, o tym, w Korocinie słyszałem o bardzo dużej imprezie, ale mi się wydaje, że ta impreza tu w Tomczycach naprawdę jest imprezą, która może do kalendarza co roku jak gdyby zajrzeć i, i być taką dużą imprezą, bo
Tak jest, jest bardzo dużo ludzi, fajna zabawa. Bawimy się tutaj, gramy w piłkę, a oprócz tego przede wszystkim zabawa.
co powiecie właśnie?
Nie mamy tu na celu wygrać czy coś, tylko po prostu się pobawić. Pograć w tym błocie, potachać się, no tyle.
Dokładnie, najważniejsza jest zabawa, integracja. Jesteśmy tutaj drugi raz z, z drużyną, z kolegami. E, w tamtym roku wiadomo, z oczywistych względów nie było e, imprez, ale byliśmy tu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bardzo nam się tutaj spodobało, fajne miejsce, fajni ludzie, fajnie przygotowane boiska i z przyjemnością e, przyjechaliśmy tutaj w tym roku.
Super.
Na pewno fajnie się bawimy, czekamy do finału.
Dokładnie.
Nasze dwie najlepsze drużyny na pewno się spotkają.
<laughs> Także tego oczywiście życzę wam, obyście się spotkali i tak jak po dzisiejszym meczu, jutro z, z pewną dozą, wiadomo, rywalizacji, ale uściskali się nawzajem tak jak dziś.
Nie, tu rywalizacji nie ma, tu jest koleżeństwo.
Tak jest.
Rywalizacja to jest gdzie indziej. My tu się bawimy tylko i wyłącznie.
Tak jest. Pamiętajcie, obrzucajcie się błotem na boisku, nie w realnym świecie. Jeszcze raz piona.
Bardzo mocne motto nasze.
Dzięki. Dzięki. Witam serdecznie tuż po meczu. Po meczu e, przegranym chyba.
Wygranym, wygranym, wygranym jeden zero.
Nie. Wygranym? Przepraszam, nie, nie zauważyłem, bo dwa boiska e, dokładnie.
Nie widać.
Słuchajcie, e, tak, <laughs> właśnie to poświęcenie chciałem pokazać, ale mi się wydaje, że dużo pracy to jest organizacja, a wy jesteście organizatorami.
Poświęcenie było pełne.
Znaczy no sama budowa tych boisk to naprawdę zajęła bardzo dużo czasu. Na szczęście udało się to, że tak powiem, bagno zrobić, tak?
Bagno!
<laughs> Jak sama nazwa całego turnieju wskazuje.
Bagno! Tego no, jak to ten, no bagno!
Bagno, no, ee, bagno.
Zostało, zostało, ale duża, duża część pracy została wykonana tak naprawdę dwa lata temu, tak? Bo, bo boisko już teraz tylko chłopacy zwieźli czarnoziem i
Tak, jak pierwszy.
Najciężej było w styczniu, jak lód jeszcze był.
<laughs> Ciężko było go skuć, żeby ten błoto nalać.
Żeby dostać się do ziemi.
Słuchajcie, ja, my, ja myślę, że burmistrz wraz z, z um, urzędem są przychylni tej imprezie.
Są bardzo przychylni, bardzo nam pomogli, tak więc yy, podziękowania dla burmistrza.
Podziękowania.
W szczególności też dla Baru Słonko chciałbym podziękować, bo to też jest jeden z organizatorów, który naprawdę bardzo nam pomógł załatwić tę czarnoziem i zrobić te boiska.
No i co? I Militaria kropka p l.
I Militaria kropka p l, tak.
Bo to oni nam zorganizowali to błotne szaleństwo, przede wszystkim ten czarnoziem. Bez nich by się to nie udało.
Który zwo zwozili z samej Warszawy. Z samej budowy, z samej Warszawy nam zwozili, tak więc...
Tak. Mieliśmy bodajże chyba dziesięć dwanaście ciężarówek.
Takich czterdziestotonowych, tak więc...
że efekt tego widać.
Da.
A
<laughs>
A teraz
burmistrza tego, sołtysa i innych włodarzy zapraszamy wieczorem do baru Słoneczko, żeby byli bardziej przychylni.
uczcić.
Tak, żeby się lepiej z nimi współpracowało, że tak powiem.
<laughs> Uczcić. Ale teraz słuchajcie, tak tu poprzednicy mówili, że no wiadomo, tamten rok był rokiem takim szczególnym, nie można było organizować, ale mm, tak mi się wydaje, bo to już druga impreza jest, dziewiętnasty rok i teraz dwa tysiące pierwszy, ale to wejdzie w kalendarz, bo widać po
Przychylili by my.
Wejdzie, wejdzie, tak.
zainteresowaniu, że wszyscy chłonni, właśnie.
Wszyscy głodni.
Tak, tak, tak. My, my, my uważamy, że to będzie w mazowieckim województwie taki stały punkt, że co roku będzie się odbywało to turniej.
Macie...
Dokładnie terminów to będziemy zawsze na bieżąco podawać.
Tak.
<laughs> Zależy jak...
Dokładnie, tylko zapraszamy coraz więcej drużyn, bo troszeczkę nas jest mało.
Tak.
No tak.
Im nas jest więcej, tym lepiej się
Tym
W tym, w tym
bawimy.
weselej.
roku niestety nie mamy żadnej zagranicznej, bo niestety wiadomo sytuacja jaka sytuacja. Za rok mam nadzieję, że znowu do nas zagraniczne zespoły dotrą i będzie więcej.
No i mamy nadzieję, i mamy nadzieję, że będzie więcej kobiet, tak?
Tak, i więcej, oczywiście, i zapraszamy dziewczyny.
Żeńskich zespołów. Właśnie. Bo w tym roku dwie, dwie
<laughs>
I ogólnie na
drużyny.
Tak.
świecie też, tak.
<laughs> Jak więcej kobiet, tym lepiej.
<laughs> Czyli, czyli, czyli mówi, przejdziecie na politykę i chodzi o pięćset plus, tak?
<laughs> Tak.
<laughs>
No niekoniecznie te pięćset plus, ale kobiet jak jest więcej, to jest lepiej.
Niekoniecznie. No więcej kobiet, <laughs> dokładnie. Mężczyźni o czym mogą porozmawiać, rozumiemy.
Tak.
Kobiety są zaproszone, w tym roku już są.
Są już, tak, tak, bardzo kibicujemy kobietom.
Już właśnie, za chwilę będzie też chyba jeden z meczy kobiecych.
Jeden.
A, a jeśli chodzi o mężczyzn, to też dopisało, jeśli chodzi o listę, bo patrzę, Biało, znaczy Białystok, jest to cała Polska
Tak.
Tak, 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 tak.
praktycznie.
Jedna z
To są,
Ale
najbardziej znanych drużyn.
to są stali nasi bracia.
z Białegostoku słabe usze, słabe usze.
A, w ogóle chciałbym, że słabo grają w tą piłkę, jeszcze troszeczkę one się muszą nauczyć, ale dajemy im szansę, dajemy im szansę.
Przyjechali.
Troszeczkę fory na początek.
Za, za, za dwa tygodnie pojedziemy do nich, to pokażemy im, jak się w piłkę gra.
Tak, za dwa tygodnie u nich będziemy.
Zapraszamy tak regularnie, bo tam zawsze coś przywiozą, ale słabi.
Wiecie,
Słabi są?
jestem tu chwilę, e, może nie chwilę, ale jakieś kilkanaście minut, kilkadziesiąt, ale widzę, że można powiedzieć różnie o czymś, czego może tu brakować, bo to jak w każdej imprezie, ale humoru tu nie brakuje.
Nie, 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 nie.
No nie, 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 nie.
To jest podstawa.
Tak.
Dużo błota i humoru i zabawa jest przed.
Przede, przede wszystkim mamy się tutaj tym bawić, a nie, a nie rywalizować tak na dobrą sprawę.
Jak, jakie jest hasło?
Rzucamy się humorem, a nie błotem?
Tak. <laughs> Rzucamy się humorem, a nie błotem.
Dokładnie.
No, super.
Albo szuka, obrzucamy się na, błotem tutaj, a nie na co dzień.
Tak, na zasadzie.
Tak, już tych haseł słyszałem kilka tu wersji, ale wszystka jest wspaniała, każda jest wspaniała. Także dziękuję ślicznie i do miłego zobaczenia.
Dziękujemy ślicznie i zapraszamy za rok.
Dziękujemy.
W Tomczycach mieliśmy możliwość gościć po raz drugi, bo chciałem przypomnieć, że dwa lata temu również tu w tym samym miejscu odbyły się Mistrzostwa Polski w piłkę błotną. W dniu wczorajszym i dzisiejszym zakończenie też w piłkę błotną. Chwała organizatorowi, chwała tym, którzy przyczynili się do zorganizowania tej imprezy. Mam na myśli tutaj właściciela czy użytkownika baru Słoneczko, jak również tych strażaków, którzy dzielnie w piątek pomagali nawodnić te boiska, a w sobotę wszystkim tym, którzy brali i w niedzielę wszystkim tym, którzy brali udział w tych zawodach. Gratuluję oczywiście zwycięzcom. Zabawa była przednia. Myślę, że tego typu piłka błotna, która pojawiła się na terenie gminy Mogielnica po raz pierwszy dwa lata temu, przysporzyła tej dyscyplinie wielu sympatyków.
Chciałbym tutaj serdecznie podziękować tak naprawdę wszystkim uczestnikom, wszystkim kibicom i za rozumienie oczywiście kogoś w szczególności, za to, że mogliśmy się spotkać, że pogoda dopisała i że wszyscy wyjeżdżamy przede wszystkim stąd bez żadnych kontuzji.
W turnieju uczestniczyło dziesięć, dziesięć drużyn, przepraszam. Po wczorajszym dniu do fazy pucharowej awansowało osiem. Niestety w samej fazie pucharowej było tylko ich sześć. No i od tych sześciu, że tak powiem, będziemy e, podsumowywali nasz turniej. Szóste miejsce e, zajęła drużyna, która przegrała Cobra Kai, Serce Kobry, wielkie brawa.
Serce Kobry.
Lepsi po konkursie rzutów karnych okazali się zawodnicy F C Łysych, którzy zajęli piąte miejsce w walce o Puchar Pocieszenia. Czwarte miejsce zajęła bardzo znana drużyna z Kargowa, występująca w czarnych strojach, wielkie brawa. A lepsi od tego zespołu okazali się, okazały się pszczółki z pandami na koszulkach, w żółtych koszulkach zawodnicy Tarcho Świrów. No i zapraszamy drużynę na środek. Zapraszamy drużynę na środek. Zapraszamy. Zapraszamy. Wręczymy puchar za trzecie miejsce. Taka mała pomyłka.
Dziękuję. Dziękujemy. Gospodarzowi temu, Kikerowi pierwszemu.
On, on też. Może być podwójny.
Teraz dwa! Jemu dwa! Ej, jo! Jak to było? Cycuszki!
Jeszcze raz, Tarcho Świry. Utrzymaliśmy, my lubimy utrzymywać te pozycje, które mieliśmy ostatnio, dwa lata temu. Też mieliśmy trzecie miejsce. W wielkim finale spotkały się najlepsze zespoły tego turnieju, nie da się tego ukryć. Natomiast drugie miejsce, fantastyczne drugie miejsce zajęła równie fantastyczna drużyna z Białegostoku, Torfowy doktor Tusz. Wielkie brawa i zapraszamy na środek.
Brawo, brawo!
Zapraszam panowie, zapraszam tutaj.
Wielkie brawa jeszcze raz, drugie miejsce, Torfowy Doktor Tusz Białystok. I teraz się będzie działo. No i niewątpliwie nie można powiedzieć, że chyba drużyna, która zrobiła największy postęp, chociaż chyba drugi raz chłopacy gracie, tak? Na tym, na takich turniejach, także naprawdę świetny wynik, nie da się ukryć. Wielkie chapeau bas, zwycięzcy turnieju Bar Słoneczko! Zapraszamy na środek.
Ustawcie się potem do zdjęcia.
A, dawajcie tutaj z tą
W kuluarach mówi się, że jutro podobno wszyscy w Tomczycach na L cztery albo na L Z.
Dobra, nie chcę podnieść. Życie nie trzymał, to dalej.
Także jeszcze ja na chwilę. No dobrze, to proponowałbym, żebyśmy ustawili się w trójeczkę do wspólnego zdjęcia. Osoby, które będą chciały cykać foty, zapraszamy również.
Jeden wyżej, drugi niżej.